Dzień dobry wszystkim, wróciłem. E, jestem jednak z powrotem, musiałem chyba odpocząć od tych wszystkich mediów społecznościowych, e, więc nagrywam z powrotem dla Was i <clears throat> nagram dzisiaj dla Was materiał o AdBlue. Co to w ogóle jest AdBlue i dlaczego jest tak nieznienawidzony po prostu przez, e, przez wszystkich kierowców. Bo te systemy się po prostu są bardzo drogie w utrzymaniu i są po prostu nie do obejścia w niektórych modelach, w niektórych samochodach. E, na podnośniku mam Audi A siedem, który ma trzylitrową jednostkę diesla właśnie z układem AdBlue. To, co tutaj widzicie, to już jest wyczyszczona dysza oraz ten przewód, który tutaj był tak skrystalizowany, że, my, że mamy tam wszystko na dole, aż tutaj wszystko jest zaśnieżone wręcz tym całym AdBlue. I teraz powiem Wam, co to w ogóle jest, bo to jest dosyć, um, jakby mi się wydaje, informacyjne. Mamy tutaj roztwór mocz-, co to AdBlue to jest roztwór mocznika z wodą zdemineraliz-, zdemineralizowaną. Czy jakoś tak. To jest trzydzieści dwa procent do sześćdziesięciu ośmiu procent z tego co pamiętam. Jakoś tak, trzydzieści dwa i pół, czy pro, nieważne. Dlaczego on się krystalizuje? Krystalizuje się, kiedy wchodzi w reakcję z dwutlenkiem węgla, po prostu z powietrzem, kiedy woda wyparowuje, robią się z tego kryształki. Em, sam, sam mocznik, sam, same te kryształki, one nie są, e, nie są szkodliwe, ale sam ten, em, sam ten, e, płyn jest bardzo korozyjny, bardzo, bardzo żrący. On jest wtryskiwany tutaj, za filtrem cząstek stałych. Tutaj mamy, jakby mamy tutaj turbosprężarkę, wychodzą, całe spaliny wychodzą w turbosprężarkę. Mamy następnie filtr cząstek stałych, później mamy, e, później mamy wtryskiwacz AdBlue i tam mamy katalizator S C R. S C R katalizator to jest katalizator, w którym, em, wypalają się, e, tlenki azotu i właśnie ten czujniki NOx to są te czujniki, które mierzą jakby poziomy tych, em, tlenków azotu. E, AdBlue ma za zadanie po prostu wypalić je, po prostu z-, jakby spalić to wszystko i to jest właściwie jego zadanie. E, również dlaczego te systemy się psują? Ponieważ AdBlue zamarza przy minus dziesięciu stopniach mniej więcej, jakoś tak. Około dziesięć czy jedenaście stopni Celsjusza poniżej zera. E, więc te zbiorniczki muszą mieć grzałkę. One mają grzałkę i jeżeli one na przykład zamarznie, takie AdBlue przy jakichś mrozach i później zostanie nagrzane z powrotem, to on już może, i może się zacząć krystalizować. Krystalizują się również, jeżeli będzie, e, znaczy będzie miał problem, jeżeli mamy, e, e, na przykład nieszczelny korek. Akurat ten korek jest szczelny, ale, e, wystarczy po prostu, że ten o-ring, ten, czyli tutaj, tutaj mamy, <clears throat> gdzie ten o-ring? Nie, nie w tym. Ogólnie, że jeżeli